Dzień dobry, witam się z Wami na kanale. Właśnie wróciłam z Biedronki, byłam na takich zakupach raczej uzupełniających. Jeszcze mamy troszeczkę zapasów z poprzedniego tygodnia. Udało się wszystkiego <laughs> nie zjeść, także obiadowo jesteśmy obstawione. Myślę, że spokojnie do czwartku. Na piątek coś i sobotę sobie wymyślimy. W niedzielę pewnie do rodziców pójdziemy. Także kupiłam takie rzeczy, że tak powiem, do podjadania, coś do kanapek, do szkoły. No i była w promocji karma, kupiłam zapas dla e, kotków chrupek i były też w promce saszety. E, Jeśli ktoś ma kota i, i zjada też taką karmę, to tutaj wychodziło dwanaście pięćdziesiąt za paczkę. To jest ta większa paczka, bo są jeszcze takie mniejsze. To jest kilogram, bo są jeszcze zero siedemdziesiąt pięć. I tutaj przy zakupie trzech saszetek osiem pięćdziesiąt. Tutaj się pomyliłam, oczywiście zamiast folii aluminiowej wzięłam spożywczą. Nie wiem, co będę z nią robić. Dopiero teraz się skapnęłam, jak wykładałam to <laughs> wszystko na blat. Chyba się sama ją owinę, bo ogólnie nie używam takiej folii. No ale zobaczymy, może tam do czegoś się przyda. E, chciałabym bardzo zwiększyć ilość białka w diecie, bo czuję, że mam go za mało. Więc kupiłam serki wysokobiałkowe. Tutaj kefir, on jest dla Zosi. Do szkoły też jakieś przekąski i ten serek też jest dla Zosi, ona go lubi czasami, ja tak niekoniecznie. Kupiłam też na próbę takie odżywki białkowe. Wzięłam na razie takie malutkie. Zobaczymy, jak to w ogóle smakuje, do czego mogę to dodać, bo jeszcze tak naprawdę nigdy wcześniej takiego czegoś nie stosowałam, nie jadłam, nie piłam, więc zobaczymy. Marchewki do podgryzania. I tak, na promocji, w promocji były jabłka za złoty coś, były też kiwi i takie wiaderko pomidorków kosztowało około siedem złotych, więc myślę, że też spoko cena. A jakaś tam sałata do kanapek i granolę też wzięłam tym razem inną, no ale to dlatego, że tej naszej ulubionej nie było, ale też jest podobno jakoś wysokobiałkowa, zobaczymy. Ja nie przepadam za owocami w takich rzeczach, ale no nie było lepszego smaku do wyboru według mnie. No i zrobiłam też zapas pieczywa, bo właśnie wyciągnęłam takie ostatki z zamrażalnika. To są bułeczki jeszcze szpinakowe, zwykłe, chleb o niskiej zawartości, niskim indeksie glikemicznym i chleb zwykły dla Zofii, połówka. No i w sumie takie niewielkie zakupy. A słuchajcie, za to wszystko zapłaciłam no niecałe dwieście złotych, bez kilku złotych dosłownie. No ale z tego tutaj mamy ponad siedemdziesiąt pięć złotych, to jest sama kocia karma. O, jeszcze jest awokado i szczypiorek, zapomniałam powiedzieć. Także lecę sobie robić właśnie jakieś dobre śniadanko.
żeby trochę energii sobie dodać. I zabieram się za pracę, a Wam życzę przepięknego dnia. Słoneczko jest, niestety yy, zimno jak nie wiem co. Także do usłyszenia w kolejnych filmikach. Buziaki, pa pa.